Dzień dobry. Natomiast dziś chciałem Wam pokazać, jak na krótko podłączyć wciągarkę, gdyż sam się nad tym zastanawiałem. Zatem sprawa ma się następująco. Mamy trzy przyłącza u góry, jedno na dole. Przy czym to tutaj na dole to jest masowe, więc podłączamy masę i z nim już nic nie będziemy robić. Do akumulatorka, do minusa oczywiście. I to tak zostaje. Dwa górne przyłącza mostkujemy ze sobą. Na początek w taki sposób. I podajemy plusa, tak? Albo tak zróbmy to tu. Najpierw podłączymy plus, a teraz do akumulatora, żeby nie iskrzyło, tak? I proszę, wciągareczka się kręci. Natomiast jeżeli chcemy zmienić obroty wciągareczki, to trzeba zamienić te dwa wewnętrzne przyłącza ze sobą, czyli zrobić tak. To podać tutaj, a to, co było wcześniej tam, podać tutaj. No i oczywiście zasilanko. I wciągareczka kręci się w drugą stronę. No. Pozdrowionka.